Przechodzimy do tematu Hotel Paradise. Podobny program konkurencyjnej stacji. Oglądacie? Co myślicie?
Ja tak, ja nie obejrzałam jeszcze żadnego odcinka, ponieważ po prostu.
Nawet w okresie pandemii?
Nie, pierwszy sezon obejrzałam, drugiego jeszcze nie obejrzałam, nadrobię pewnie, ale po prostu między 20 a tą 21 nie mam czasu. Zazwyczaj wtedy jeszcze pracuję i po prostu nie miałam czasu, pędziłam na Love Island i to mnie interesowało.
No ja obejrzałem 4 odcinki, poprzedni sezon też oglądałem. Nawet udało mi nam się zaznajomić z osobami z tamtego sezonu, więc pozytywnie. Ale jeżeli chodzi o sam program, no to jeżeli miałbym się wypowiedzieć, no to uważam, że w Love Island, no może to oczywiście jest stronnicze, tak, no bo Love Island to my, ale bardziej atrakcyjni ludzie, szczególnie kobiety. Wiem, że na czymś troszeczkę innym polega ten program, ale no nie wiem, no ja zawsze sercem za Love Island będę, nie chcę tutaj krytykować nic i po prostu no Love Island zawsze górą.
Mikołaj, pytanie do ciebie, skoro oglądałaś tę edycję. Czy ktoś zwrócił twoją uwagę w tej edycji? Z kimś mógłbyś się chociaż zakumplować, bo tutaj już nie mówię, no bo jest Sylwia.
Jeżeli chodzi o dziewczyny, to mogę powiedzieć od razu, że nie byłbym zainteresowany żadną dziewczyną, żadną. Do tej pory co widziałem, żadną. I mówię to z ogromną, ogromną pewnością.
A z pierwszej edycji?
Z pierwszej edycji, no nie wiem, no być może Martyna. Martyna jest ładną dziewczyną, ale resztę to już tam nie do końca chyba pamiętam. Może Sandra? Sandra? Blondynka taka wysoka.
Sandra blondynka, długie nogi.
Ale coś mnie denerwowała, tak.
Ale ona cię denerwowała.
No nieważne. Ale w tej edycji jedyne, na kogo zwracam, na pewno bym się zakumplował z chłopakami. No ja mam raczej taką swobodę poznawania nowych ludzi i jakiegoś tam łapania kontaktu. Ale co najdziwniejsze, to w tym nowym sezonie największą moją uwagę zwrócił Łukasz.
Oczywiście nie wiem, o kim mowa.
Czyli chłopak, który de facto wylądował jako pierwszy w singielni.
Chciałabym wiedzieć, kto to.
No i jakby to powiedzieć, bardzo ma nieudane próby zdobywania tych dziewczyn. Próbuje na różne sposoby, nie wyciąga wniosków i popada, żeby wrzucił na luz i nie chciał zgrywać chojraka, tylko naprawdę rozmawiał z nimi i słuchał tego, co ich boli, a nie tylko stawiał na swoim, czasami w głupi sposób.
I co ty byś mu doradził po prostu?